Witam Was, moi wierni obserwatorzy, obserwatorzy mojej przemiany do Mistrzostw Polski Juniorów i Weteranów, które mają być dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzisiaj mamy siedemnastego października i dziś, dzisiaj mam trening przysiadów, czyli mięśni ud. Jest to najkrótszy trening spośród moich treningów w moim planie treningowym, ale jest jak gdyby najcięższy i najtrudniej mi się do niego zabrać. Pierwsza seria czterdzieści osiem kilogramów, ale bez tej pierwszej serii nie ma serii następnych. Jeżeli chodzi o wyżywienie, to opiera się ono głównie na owocach i, i jagodach, czyli jem jabłka teraz, śliwki, no i takie musy z jeżyn i malin. No i oczywiście sześć razy dziennie po dwadzieścia dekagramów mięsa chudego, albo to jest wieprzowe lub drobiowe. Druga seria, ciężar większy o dziesięć kilogramów. Moim celem do tych Mistrzostw Śląska jest zdobycie trochę większej masy mięśniowej przy dobrej definicji tej masy.
Jak na razie samopoczucie mam dobre, chęci do treningu też są i jak do tej pory to możliwości siłowe też wzrastały. Trzecia seria, ciężar zwiększony, sześćdziesiąt osiem kilogramów. Wczoraj byłem na spacerze, tak jak zwykle, tylko na jak gdyby trochę krótszej trasie. I starałem się na tej trasie iść szybciej, a nawet trochę jak gdyby truchtać. Jak mówiłem już dawno temu, zawsze rano, prawie zawsze robię ćwiczenia na mięśnie brzucha w zwisie na drążku, wznoszę nogi do poziomu, a w przerwach między seriami robiłem napinania nóg. Wcześniej mówiłem o naprzy-, takim naprzemiennym napinaniu nóg po pięć sekund przez minutę. No a dzisiaj rano robiłem, y, przez dwie minuty takie napinania po dziesięć sekund. Zbliżanie nóg do siebie dziesięć sekund i dziesięć sekund nogi na zewnątrz. I to było przez dwie minuty. I takich serii było siedem, bo cztery robiłem wznosy na drążku, a trzy wznosy nóg w zwisie na drabince. Następna seria przysiadów, ciężar siedemdziesiąt osiem kilogramów.
Takie napinanie nóg to wiele, wiele lat temu przeczytałem, że robił Mariusz Strzeliński, polski kulturysta. Następna seria, ciężar osiemdziesiąt osiem kilogramów. No i przy takich obciążeniach, jak dla mnie, to potem się odechciewa robić następnych serii. Ale ja jeszcze dołożę obciążenia i zrobię następną serię. Dołożyłem dziesięć kilogramów, czyli jest dziewięćdziesiąt osiem kilogramów.
Zastanowię się, czy zrobić jeszcze jedną serię. Z pewną obawą, ale jednak robię tą drugą serię z tym obciążeniem dziewięćdziesiąt osiem kilogramów. No i to właściwie będzie koniec mojego treningu. Moje bicepsy. Mój największy hejter powiedział, że ten mały biceps to jest kurduplowaty. Mam nadzieję, że on jest wielkoludem. Ten mój hejter niech żyje i cieszy się tym, co robi. Papa, to, to jest koniec nagrywania, koniec filmiku.